Cześć, witajcie, z tej strony ismartjailbreak i w tym poradniku chciałem wam przedstawić prosty trik na nowych obserwujących, polubienia i komentarze w serwisie Instagram. Pierwsze, co musimy zrobić, to znaleźć profil z dużą ilością liczby obserwujących. Na przykład Instagram ma ponad pięćdziesiąt milionów obserwujących. Trik polega na tym, że co około dziesięć sekund obserwujemy i anulujemy obserwowanie profilu znanej osoby. Dzięki temu, jeżeli ktoś wejdzie w jego listę obserwujących, pojawi się jako jeden z pierwszych na liście. Ludzie wtedy klikają w twój profil, obserwują go, dodają komentarze i tym podobne. Jeżeli znudzi ci się takie klikanie, możesz pobrać program AutoClick, ustawić go na dwadzieścia sekund i zostawić go z włączoną przeglądarką na stronie Instagram. Linki do najpopularniejszych profili znajdują się w opisie filmu. Jeżeli sposób Tobie zadziałał, nie zapomnij o łapce w górę i o zasubskrybowaniu naszego kanału.